I tak mniej więcej wygląda szafa sklejona z odpadów, które zostały po montażu fotowoltaiki. Profile, jakieś tam stare ścinki, śruby oczywiście brzydko. Specjalnie zrobiłem tak od strony zewnętrznej, a żeby było widać jak zamontowane, bo nie robię tego, znaczy łatwiej było mi regulować, o może w ten sposób, a i dostęp będzie większy, jeżeli ta szafa gdzieś by była przystawiona do ściany, także jest szansa nie odkręcać bocznych ścian, albo przynajmniej jedną, tak żeby się dostać. Tak wygląda. To jest główna wiązka, którą odzyskałem. Na poprzednim filmie nie udało mi się tego pokazać. Ona idzie centralnie po środku baterii. Jest trochę zabawy, żeby odzyskać właśnie tutaj te wszystkie połączenia ze slave'ami. I to jest główny kabelek. Projekt jest taki, że w ten sposób poskładane. Trzeba było je zamieniać, tak? No bo układ w baterii poziomy jest inny, a tak żeby zostały kabelki. Zresztą mamy opisy na, nie wiem, czy będzie widać, mam nadzieję. Opisy na wtyczkach, tak? Jakie, że tutaj mamy BMB 01, a tutaj mamy 16, bo one były po przeciwnych stronach. No ale tak, żeby wystarczyło, żeby nie ciąć. Zresztą wiecie o tym, że ja nie lubię ciąć, nie lubię kablować, lubię no w sumie fabryczne rozwiązania. I jak najmniej po prostu połączeń. A największym problemem jest połączenie szeregowe. Tutaj na razie to na lince i pewnie tak zostanie. Fajnie by wyglądały busbary, ale to też no, obniżam koszt takiej swojej produkcji. 85 kWh w takim słupeczku. Podstawa wzmocniona, ogólnie to szafa rakowa, tak? Taka szafa rakowa, serwerowa jakaś. Nie mam dokładnego modelu, ale na wytrzymałość było tam, znaczy się takie podobne, co znalazłem tej firmy. Niby 600 kg, także powinno wytrzymać. Podstawę musiałem wzmacniać, tutaj taka kratownica jest zrobiona, żeby jednak tutaj rozłożyć ten ciężar troszeczkę i oprzeć się w miarę na stopkach. Rozłącznik połowy baterii. Tutaj też jest taki układ, że w fabrycznej baterii, a ja już sobie wyciągnę. W fabrycznej baterii mieliśmy Takie zabezpieczenie pirotechniczne. I ono jest tutaj jako rozpołowienie baterii, tak jak odkręcimy to, ale jest tam fajny dostęp. Tutaj nie chciałem czegoś takiego robić, znaczy się docelowo mogłem to stycznikiem rozłączyć i tak będzie. Pewnie zrobione, że przy otwarciu ewentualnie drzwi stycznik rozepnie tą baterię, ale na razie zostaje w ten sposób. Tutaj hebelek taki miałem też pod ręką, gdzieś mi został, musiałem zdemontować z innego miejsca, ale to tak mocno prototypowo. Zobaczymy, jak to zadziała. Tutaj moduły, mój pomysł był taki, żeby były wsuwane, tak, że one są, tutaj możemy je wysunąć, w ten sposób widać i jest zamontowane, także one nie są przykręcane do transportu, na pewno nie będzie fajne. Z drugiej strony też bym no, taką wielką szafę transportować jako całość może być ciężko, a tak do rozbiórki chwila, moment. Dobra, co my dalej tu mamy? Tutaj mamy zestaw, który był też w baterii, czyli te rzeczy, które zarządzały, także Master BMS, z którego teraz nie korzystam, może kiedyś będę korzystał, ale nie mam takiej potrzeby, bo tutaj na ev-esie chcę to sprawdzić. Przekładnik prądowy też jest do uruchomienia, fajna rzecz. Styczniki, dwa główne styczniki plus minus, rozłączające baterię. Rezystor od precharge'a. No i zestaw był tak fajnie tutaj pospinany, wszystko cacy, ale jedynym problemem tutaj w tej Tesli brakuje mi w sumie jednego stycznika, bo tutaj taki przekaźniczek jest do precharge'a i nie chciałem demontować go tutaj z płyty, z drugiej strony nie było co kombinować. No i moim planem jest tak, że ten precharge, zresztą wszystko będzie sterowane stycznikami z trojaczka. To z tego względu, że nie mam za bardzo pomysłu, jak to zrobić, a został mi taki stycznik i na razie będzie na tym zrobione. Zresztą wejdzie mi tutaj dosyć fajnie do obudowy, o, do tej obudowy. A, wracając do kabli. Dlaczego ja nie lubię kablować? No bo tutaj układ na przykład takiego modułu jest 6S, tak? I musiałbym go no, samo kablować. Tutaj jak widać mamy no, fabryczne połączenie, tak? Też słyszałem, pali się, pali się i to się pali. Dlatego nie róbcie tego w domu. Kawałek wiązki i już mamy komunikację między jednym a drugim slave'em. I teraz mamy układ na przykład tutaj 12S. Ten układ to też pewnie Wam nagram, bo w sumie taką szybką ładowarkę no, w granicach chyba 10 kWh tutaj z tego wyjdzie. Znaczy szybką. Taką ładowarkę na drogę do mojego kangurka, no tak, żeby karnister mieć, <laughs> w cudzysłowie.
Tak, żeby sobie zwiększyć zasięg, nie wiem, gdzieś jak mi nieraz braknie 10-15 km. I zwykłą, prostą przetwornicą można sobie wrzucić do tego samochodu 2 kW, tam czy 2,5 mam na jakąś taką przetwornicę, ale to będę sobie testował. Znaczy wiem, że ona działa, bo już sobie sprawdzałem. Prądy, tutaj też prąd nie jest problemem, bo te moduły są w stanie wytrzymać 500 amper ciągłego prądu, ale no, wymagają chłodzenia. Zobaczę, jak się będzie grzało, zobaczę, co będzie dalej. Oczywiście przynajmniej jeden stycznik też na zabezpieczenie. Jak cokolwiek, kiedykolwiek to <laughs> ktoś podłączy, zawsze dać sobie jeszcze jakieś dodatkowe zabezpieczenie, gdzie... No i elektronika. Elektronika musi pilnować tutaj układu, nieważne jaka. Czy to jest chińska, czy jaka by to nie była. Ja tutaj jak na razie no, testuję na ev-esie wszystko i zobaczymy, co dalej. Znaczy ja wiem, że działa <laughs> i działa dobrze i działa tak, jak ja sobie życzę. To było dla mnie najważniejsze. Dobra. Tak to wygląda. To zostaje, tego nie ruszam. Precharge wychodzi. No i zabieram się za kablowanie. Tutaj już mniej więcej mam przygotowanych parę kabelków do połączenia szeregowego. Rozpołowienie tu będzie. No i będę zaraz pokazywał, co dalej. Mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda poskładać tą baterię i uruchomić. No dobra, kilka części wleciało. Sterownik, który będzie nam zarządzał. Będę testował takie urządzonko, jeszcze sprawdzę. Może zasilanie 12 V jednak będzie tutaj z przetwornicy DC-DC, chociaż nie lubię takich rzeczy robić i wolę mieć zewnętrzne. Zobaczymy, testowo będzie. Zawsze jak zawsze u mnie testowo. To już widzieliście. Oczywiście i zamontowane. Nasza skrzyneczka ze stycznikami, tutaj to poleci. Rezystor. No i nie udało się oczywiście poskładać do końca. A brak czasu, brak czasu, a brak czasu ze względu na taki nowy, nie nowy, nowy stary projekt. A zajawkę może Wam wrzucę i będzie dostępna. I to muszę dokończyć, to jest ważniejsze w tym momencie. A później zabiorę się nadal za poskładanie tego i uruchomienie. Brak czasu, brak czasu totalny. Tak wygląda ta zabawka. Fajna. Podoba mi się bardzo. Trzeba na pokład wejść. Najważniejsze to, co nas interesuje, to jest tutaj. O! I co tu jest? No i mamy silnik z Leafa zamiast spaliny.